Cześć! Zabieram Cię dzisiaj ze sobą do sklepu IKEA, w którym wspólnie będziemy szukać ciekawych rzeczy i też rozwiązań do kuchni. Pierwszą rzeczą, którą chciałam Ci pokazać, jest ta oto obrotowa podstawka, która posiada podwyższone krawędzie, dzięki którym przedmioty są na swoim miejscu, no i nie ześlizgują się z niej. Posiada ona również przystawki, które umożliwiają jej bardzo łatwe zdejmowanie, na przykład do samego czyszczenia. Generalnie chodzi tu o to, że ustawiając dużą ilość rzeczy w lodówce, mamy łatwy dostęp do każdej z nich właśnie poprzez obrotową platformę, dzięki której bardzo łatwo i wygodnie można zobaczyć, co się w niej znajduje i dosięgnąć też do konkretnych rzeczy, które są na przykład ukryte gdzieś z tyłu. Jest to bardzo pomysłowy i też bardzo wygodny dodatek do lodówki, który kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Swoją drogą fajnie byłoby, gdyby w ogóle lodówki posiadały takie akcesoria już w swoim wyposażeniu. Rzeczą, po którą sama sięgam bardzo często w swojej kuchni, są te oto plastikowe klipsy, na przykład na różnego rodzaju woreczki, no bądź też opakowania różnych kuchennych produktów, które sprawiają, że to, co znajduje się wewnątrz, dłużej zachowuje swoją świeżość i nie wysypuje się też z paczki. W zestawie jest trzydzieści długich bądź krótkich klipsów, dostępnych w różnych kolorach w cenie dziesięć złotych za paczkę. W asortymencie IKEA znajdziesz także bardzo wygodne i fajne wstawiane półki, które w ciekawy sposób organizują nam przestrzeń, na przykład w szafkach kuchennych, i powodują też, że dzięki nim zyskujemy więcej miejsca do przechowywania, bo optymalnie wykorzystujemy całą przestrzeń, która znajduje się wewnątrz takiej szafki. To jest genialne rozwiązanie, zwłaszcza w małych kuchniach, w których no, tak naprawdę tego miejsca do przechowywania nie jest aż tak dużo i każdy centymetr ma ogromne znaczenie. Półki te dostępne są w dwóch wymiarach, trzydzieści dwa na dwadzieścia osiem na szesnaście centymetrów w cenie dwudziestu pięciu złotych oraz trzydzieści dwa na trzynaście na szesnaście centymetrów w cenie szesnastu złotych. Świetnie sprawdzą się także w spiżarni do organizacji różnych produktów, które znajdują się na półkach czy też regałach. Uwielbiam także tę żółtą wyciskarkę do cytrusów, która kosztuje trzynaście złotych i świetnie sprawdza się, kiedy na przykład chcemy zrobić lemoniadę i wyciskamy sok z cytryny. Jest to urządzenie, które sprawia, że robi się to bardzo łatwo i bardzo przyjemnie, przy jednoczesnym maksymalnym wyciśnięciu tego soku z danego owoca. Warto zwrócić także uwagę na ten stojak na talerze, który bardzo fajnie będzie organizował na przykład przestrzeń w szafce, no i przy okazji też będzie ładnie wyglądał, bo jest to wyrób drewniany. Dostępne są one w dwóch wersjach, jedna, która wykonana jest z buku oraz druga, która wykonana jest z bambusa. Oba są w cenie piętnastu złotych.
Na dziale kuchennym możesz również dostać zestaw czterech pojemników na różnego rodzaju przyprawy w cenie osiemnastu złotych. To, co jest świetne w przypadku akurat tych pojemników, to to, że pokrywka ma dwa różne otwory. Jeden, który ma kilka mniejszych dziurek oraz drugi z jedną większą dziurką, w zależności od tego, jaka ilość przyprawy akurat będzie nam potrzebna. Dzięki temu bardzo fajnie i też wygodnie można sobie to dozować. Bardzo ciekawą rzeczą są również uniwersalne silikonowe pokrywki w różnych wielkościach oraz kształtach. Można używać ich w trakcie gotowania, w piekarniku, w kuchence mikrofalowej, ale także w lodówce czy w zamrażarce. Kiedy kładzie się taką pokrywkę na dany pojemnik, tworzy się próżnia. Żywność dłużej utrzymuje swoją świeżość, no i pozwala też zachować odpowiednią temperaturę. Pokrywka nadaje się też do mycia w zmywarce. Mój absolutny hit, czyli wyciskacz do czosnku ze stali nierdzewnej w cenie osiemnastu złotych, który jest absolutnym game changerem w kuchni. Sama jego konstrukcja jest bardzo prosta, ale też i bardzo wygodna, bo mała wewnętrzna wkładka, do której wyciska się ten czosnek, jest wyjmowalna, co jest niesamowicie wygodne podczas na przykład jego czyszczenia. Mam, używam i absolutnie uwielbiam. Zwróciłam także uwagę na zestaw trzech gąbek, a to za sprawą ich kolorystyki, które są bardzo fajną alternatywą dla wszelkich bardzo kolorowych, no i też umówmy się, mało estetycznych gąbek do zmywania naczyń. Zatem tutaj propozycja czegoś, co jest bardzo neutralne i kosztuje siedem złotych. Ciekawą propozycją są także silikonowe osłonki na żywność, które możemy nakładać bezpośrednio na dane produkty, na przykład na połówkę cytryny, resztkę ogórka, bakłażana, kawałek pomarańczy, bądź na przykład na pojemniki, w których żywność ta jest przechowywana, żeby dłużej zachowała swoją świeżość. Zestaw takich trzech osłonek kosztuje dwadzieścia złotych. Są one dostępne w różnych zestawach oraz różnych rozmiarach. Ten na przykład zestaw dwóch nakładek kosztuje dwadzieścia osiem złotych i idealnie nada się na przykład do różnego rodzaju misek czy też większych pojemników. IKEA znajdziesz również marmurowy moździerz w cenie siedemdziesięciu złotych. Świetnie sprawdzi się on do rozdrabniania różnego rodzaju przypraw, ale również będzie pięknie wyglądał jako dekoracja. Ten konkretny model jest o tyle fajny, że może być używany on z dwóch różnych stron. Bardzo wygodnym i fajnym rozwiązaniem są także te uchwyty na pojemniki, które mocowane są na przykład do istniejących już półek, które stanowią dodatkowe miejsce do przechowywania i też świetnie sprawdzą się na przykład w spiżarni. Moja druga ulubiona rzecz to ten oto plastikowy pojemnik na suche produkty. Ja kupiłam go konkretnie do przechowywania makaronu spaghetti, bo bardzo łatwo i też wygodnie można go z niego wyjmować. Koszt takiego pojemnika to osiemnaście złotych. Wersja mniejsza kosztuje natomiast piętnaście złotych.
W IKEA możesz znaleźć również bardzo fajne rozwiązanie do sortowania śmieci. Znajdziesz tu kosze różnej wielkości, które można bardzo łatwo ze sobą zestawiać. Do koszy można kupić także wysuwaną ramę za sto złotych, która zapewni szybki dostęp i też dobry przegląd sortowanych odpadów. To rozwiązanie jest idealne wtedy, kiedy na przykład w naszej kuchni nie ma wysuwanej szuflady na kosze. Dzięki dużemu wyborowi wielkości pojemników można fajnie dopasować to zarówno do małych, jak i też dużych kuchni. W zestawie do każdego kosza jest pokrywka, która może być również zdjęta na stałe. A tutaj pokażę Ci produkt, który tak naprawdę nie jest w kategorii kuchennej, ale pomyślałam sobie, że może się on do niej idealnie nadać. A mowa tu o rattanowym segregatorze, który świetnie sprawdzi się na przykład w kuchennej spiżarni do przechowywania różnego rodzaju produktów, takich jak jabłka, ziemniaki, cebula czy też innego rodzaju warzywa bądź owoce. Po pierwsze, sam jego wygląd jest świetny, więc będzie wyglądał bardzo ładnie i estetycznie na półce. Po drugie, wykonany jest z naturalnych materiałów. Po trzecie, jest też bardzo praktyczny, no bo bardzo łatwo można dzięki niemu segregować różnego rodzaju produkty, a jego cena to czterdzieści złotych. I to już wszystkie fajne rzeczy, które chciałam Ci dzisiaj pokazać w tym odcinku. Daj znać, który z nich podoba Ci się najbardziej, albo czy masz jakieś swoje ulubione kuchenne akcesoria ze sklepu IKEA, które mógłbyś również innym zarekomendować. My widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Trzymaj się ciepło, do zobaczenia, cześć!